Hej, cześć, witajcie. Ja jestem Remlas i dzisiaj przygotowałem dla was, a w sumie za chwilę przygotuję, gameplay z Euro Truck Simulator 2 na Oculus Rifcie Consumer Version 1. Powiem więcej szczegółów już za chwilę, zakładam Oculusa i widzimy się w grze. Dobra, pojedziemy sobie gdzieś... Gdzie możemy pojechać? Nie będę brał jakoś długiej trasy specjalnie. Ale nie będę jeździć też za darmo. Pojedziemy sobie z Gdańska. O, do Poznania pojedziemy. A trasa nie jest najkrótsza. Wybierzemy może coś krótszego. Albo zróbmy tak, ja będę wybierać trasę, a wy włączcie sobie swoje ulubione radyjko, ponieważ ja jeżdżąc Eurotruckiem naprawdę lubię posłuchać sobie jakiegoś radia, bo tak głucho jest niezbyt przyjemnie, a niestety nie mogę wam włączyć mojego radia. No wiadomo, prawa autorskie i tego typu rzeczy. O, Gdańsk-Olsztyn, Gdańsk-Olsztyn. No i tak do Poznania jest najbliżej, dobra. To w takim razie jedziemy do Jacusia. Gdzie jest Jacuś? O, jedziemy ode mnie z Gdańska do Jacusia do Poznania i zapytamy się go, dlaczego nie nagrywa filmów. Okej, fotel troszeczkę sobie przesunę. Zaraz opowiem wam co nieco o samym konfigu. Dobra, mamy wyjazd. Jadę na kierownicy Thrustmastera. Niestety tylko 270 stopni obrotu, no ale bywa. Oculus Consumer Version 1. Pożyczone od VRVisio, za co serdecznie dziękuję chłopakom i ich pozdrawiam z tego miejsca. No i jak widzicie, chciałbym wam tutaj powiedzieć, dlaczego ta gierka nadaje się do VR. Nie tylko tego Big, ale i również tego Mobile, o czym może wspomnę jeszcze później. Otóż tak, same symulatory, jako ogólny gatunek, dość fajnie zachowują się w VR. Oczywiście zależy, czego są to symulatory, ale taki sobie Euro Truck jest bardzo przyjemną gierką. Wy może tego nie widzicie na nagraniu, ale ja siedząc w Oculusie czuję faktycznie, jak byłbym w tej ciężarówce. No dobra, jest trochę różnic, tak? Nie mam tej skrzyni biegów i tak dalej. Ale na pewno 6 osi trackingu pozwala się wygodniej grać przede wszystkim w tą grę. No i dobrze, już zwalniam, nie krzycz na mnie.
Otóż od tej gry w sumie zaczęła się moja przygoda z VR-em. Najpierw na cardboardzie chciałem sobie pojeździć z kumplem, bo wkurzało mnie, że miałem taki obraz w Euro Trucku i w sumie nie widziałem też lusterek, nawet przy konfiguracji wielomonitorowej. I z tego też powodu zacząłem właśnie kombinować z VR-em, z Trinusem, którego od samego początku nie lubiałem, bo sprawiał mi dużo problemów, nie działało tak jak chciałem. No i stwierdziłem, że w sumie no brakuje, dobra, jakoś już mam tam, telefon mi jeszcze cholernie driftował, czyli co z tego, że ja siedziałem nieruchomo, to telefon robił mi tak. I to była po prostu masakra. Strasznie mnie to denerwowało, psuło rozgrywkę. No i stwierdziłem, że no trzeba jakieś zewnętrzne czujniki wykorzystać. Mój wybór od razu padł na PS Move'y. Wtedy jak zaczynałem, to jeszcze one nie były aż tak rozwinięte jak na chwilę obecną. Więc troszeczkę mi się ten temat odsunął, wziąłem się za coś innego. No ale teraz już w sumie można odpalić tego tak zwanego biedovive'a i sobie spokojnie, wygodnie jeździć. Przejdę do tych osi, o których wcześniej wspominałem. 6 osi trackingu, czyli orientacja, góra, dół, prawo, no wiadomo, tak? Yaw, pitch, roll. No i dodatkowe te trzy osie jeszcze trackingu pozycyjnego X, Y, Z naprawdę polepszają wczucie się w rozgrywkę, bo pamiętam, jak pożyczyłem od kolegi jakiś lepszy telefon, na którym już mi nie driftował obraz, sam nie skręcał. No i właśnie już jakoś w miarę komfortowo dało się jechać, choć właśnie brakowało mi czegoś takiego, że ja w tym świecie swoim rzeczywistym, jakoś sobie tak porobię, poruszę głową na boki, a w Euro Trucku to wszystko przesuwa mi się tylko tak w leciutkim stopniu sam obrót. Gdzieś mi brakowało tego punktu imersji. Teraz jak jadę na Oculusie, to naprawdę nie czuję takiego jakby przygwożdżenia w jedno miejsce i że mogę tylko obracać się głową. No gdzie mi wjeżdżasz? Że mogę obracać się tylko głową i to i tak taką dość nieruchomą. Ale to już tak było już coś o wiele wygodniejszego niż jazda na monitorze samym. Zależało mi zwłaszcza w tej grze akurat na możliwość spoglądania swobodnego na lusterka, które przydają się przy parkowaniu, wiadomo, przy manewrach i tak dalej. Bo to było po prostu niewygodne, zwłaszcza na te lusterka po lewej stronie jeszcze pół biedy. Dało się tam jakoś dojrzeć, czy to właśnie przy konfiguracji trzech monitorów AMD Infinity. Jakoś się, przepraszam, że drapię się za chwilę po nosie, ale może tego nie zauważycie.
W sumie nie ma radarów, możemy sobie troszeczkę zwiększyć tempomat. No ale już na prawe lusterka to była jakaś masakra, bo jak trzeba było chwycić za myszkę, to był to kawał do ruszenia, a później żeby spojrzeć się z powrotem prosto, to też był kawał do ustawiania. Tak samo te lustereczko przednie. Po prostu było to dla mnie niewygodne, nie sprawiało dla mnie gra w Euro Trucka aż takiego dużego fanu. Chociaż gierkę bardzo lubię i tak trochę w nią grałem. No i tak właśnie, dlatego moim zdaniem gra ta warta jest uruchomienia w trybie VR. A jak to zrobić, to mogę przygotować poradnik, ale chcę się o tym dowiedzieć, czy wy chcecie takiego poradnika, setupa, zarówno pod Big VR, czyli właśnie Oculusa, Vive'a, czy pod takiego zarówno Mobile VR, czyli tylko Trinus lub inny program tego typu, albo Biedo Vive'a, czyli z PS Move'ami, czyli żebyśmy mogli się również przesuwać w osiach X, Y, Z z naszym headsetem, z naszą kamerą. Po prostu napiszcie w komentarzach albo pomęczcie mnie na forum. Tam w sumie chyba najszybciej wam odpowiem. Też pomogę w rozwiązaniu problemów. A może znajdzie się ktoś chętny, kto pomoże w przygotowaniu materiału. Jak widzicie właśnie, ja tylko ciupkę skręcam tę kierownicę, a już tutaj mam połowę jednego obrotu zrobionego w ciężarówce. I to jest niestety minus tej kierownicy, ale lepszy rydz niż nic, jak to się mówi. I dobra, i widzicie, mogę się swobodnie wychylić i spojrzeć sobie w dowolny kierunek i to nawet bardzo szybkimi ruchami. A myszką jakbym musiał to przeciągać, to trochę by mi to zajęło. Więc raz jeszcze powtórzę, Euro Truck bardzo przyjemnie się jeździ. Dla doświadczonych kierowców z ciekawości mogę powiedzieć, takich, którzy na co dzień jeżdżą samochodem, mogą odczuć mdłości. No, trochę za blisko. Tak jak na przykład mój tata. Dla mnie po wyłączeniu fizyki kamery, bo domyślnie na przykład przy zatrzymywaniu się z jakiejś tam prędkości do zera, kamera robi tam taki ruch, że jedzie do przodu i się cofa. Normalny, tak jak przy hamowaniu ciężarówką. I po wyłączeniu tego nie mam już najmniejszych nawrotów głowy, zawrotów jakichkolwiek. Jeździ mi się bardzo przyjemnie, nie odczuwam problemów, że jadę na przykład za szybko, czy błędnik mi gdzieś wariuje. Kompletnie tego problemu ja w tej grze nie mam, ale mój tata po 15 minutach jazdy czuł się po prostu niedobrze, a on na co dzień jeździ samochodem. I po prostu sądzę, że u niego organizm troszeczkę inaczej mógł to odbierać.
O, do czego się może przydać jeszcze tracking pozycyjny? Jak na przykład ja teraz nie widzę zbyt ostro deski rozdzielczej, bo ze względu na rozdzielczość. Mogę się przybliżyć i sobie spojrzeć na wszystko dokładnie. Mogę sobie się obrócić, obejrzeć ciężarówkę. Tylko tak, żeby w miarę nie zjechać. Dobra, jeszcze troszeczkę dołożymy do pieca. Mogę się wychylić za okno. Oj, musiałbym tylko się podnieść z fotela. Tylko te wychylenie za okno tutaj, o, niby jestem za oknem, ale w pełni tak jakby wychylę się dopiero patrząc do tyłu. Tak jak mogliście przed chwilą usłyszeć. Na szczęście właśnie można uruchomić tutaj Eurotrucka bez konfiguracji właśnie czujników typu Oculus czy HTC Vive, bo gra wspomaga samego Free Trucka, co na pewno w znacznym stopniu ułatwi jakąkolwiek konfigurację pod Mobile VR. I z tego też względu nie musimy się martwić o ten tracking pozycyjny, o którym ja wspominałem, czyli X, Y, Z osie. Bo nawet jeżeli mamy tą głowę przykutą bez trackingu pozycyjnego tutaj, to po obróceniu się głowa automatycznie nam się wychyla za kabinę do tyłu, co na pewno ułatwia parkowanie. A jaki... Może niektórzy lubią się tak patrzeć do tyłu, ja nie wiem. Oj, teren zabudowany. Nieładnie, nieładnie. No jak widzicie, nawet troszeczkę za mocno wciskam pedał hamulca, to ze względu na to, że przez ostatnie parę dni jeździłem na Logitechu G29 i to jest coś pięknego. Skrzynia manualna, 900 stopni obrotu kierownica, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. I w ogóle mam wrażenie, że tak, nie włączyłem świateł. Brawo ja. Gdzieś tutaj jest pokrętło od świateł. O, widzicie? Nawet jak przełączam światła, to wszystko w ciężarówce się rusza. Tak samo teraz mam zaciągnięty ręczny. I teraz go spuszczam i widzicie, dźwignia podnosi się do góry. Na pewno jest to fajny efekt i zwiększa ten efekt takiego poczucia, że jesteśmy w tej ciężarówce. Oczywiście na razie jeżdżę na tej takiej, wiadomo, wypożyczonej ciężaróweczce. O, jakiś przechodnia. I zniknął dosłownie, jak tylko minął lusterko moje. Wiem, nie zwracam uwagi na ograniczenia prędkości, ale się mówi trudno. Ile mam jeszcze? 91 km. No to za niedługo będziemy u Jacusia. Zrobimy mu wjazd na chatę. Dowiemy się, co tam jest, co tam u niego. Dobra, możemy trochę bardziej przygazować.
Chociaż pamiętajcie, żeby jeździć z odpowiednią prędkością przede wszystkim do warunków, po drugie do ograniczeń. Co mogę jeszcze ciekawego powiedzieć? No poza tym, że gra się fajnie, to na pewno przydatna będzie kierownica. Na padzie chyba też można jeździć, ale jakoś ja osobiście nie czuję tego, żeby się miało fajnie jeździć. Bo raz chyba jeździłem na padzie od PS4. Nie było najgorzej, ale stanowczo wolę na kierownicy. Nie tylko ze względu na pedały, jak i samą oś kierownicy i taką można powiedzieć większą imersję. To i również jakoś w większym stopniu czuję, że mam kontrolę nad tym pojazdem, pomimo tego, że mam ustawioną nieliniowość układu kierowniczego. Ze względu na moje tylko te 270 stopni obrotu kierownicy. Tutaj jakiś ostrzejszy zakręt, ale to nie jest problem. No i właśnie, to jest ten minus Oculusa, że ja chcę się podrapać po nosie, a to wygląda, jakbym w nim dłubał. Gorzej jak zacznie swędzić oko, to wtedy trzeba ściągać całość z głowy. Co jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? No jeszcze raz wspomnę o tym samym. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak odpalić tego Eurotrucka na Oculusie, na Mobile VR, na Biedovive'ie, czy po prostu chcecie też poglądać parę gameplay, to proszę bardzo, piszcie raz, że w komentarzach na YouTubie, a po drugie na forum mówię, na pewno wam odpowiem i to o wiele szybciej, pomogę z konfiguracją. No i w sumie czekam na wasz feedback. Starałem się ten gameplay w miarę spoko jakościowo nagrać i też zmontować. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić dość sprawnie, bo w sumie dawno nic się nie pojawiało na kanale. Mam jeszcze... No w sumie nie wiem, kiedy wrzucę ten film. O, jak nasz słoneczko oślepia. I w tym momencie ja sobie siądę wyżej na fotelu. No szkoda, że nie mogę sobie ściągnąć tutaj tej zasłonki. Co zasłonki? No wiecie wszyscy, o co chodzi. Tej ala klapki, czy to jak to się... Nie wiem, jak to się nazywa, przepraszam bardzo. Możecie mi napisać w komentarzach i zasłoniłbym sobie słońce. Jedziemy, jedziemy. Koledzy z ciężarówki naprzeciwko hamują. No, ponownie oślepia nas słoneczko.
O, już widać Poznań. W sumie, znaczy się dokładniej nasz cel, bo jest kawałek przed Poznaniem, ale uznajemy, że to jest chata Jacusia. No, jedź, jedź gościu, jedź, jedź, jedź. Dobra, zostawiamy na chwilę Jacusia. Narzekałem do kolegi, no kurde, no fajnie się jeździ w tym Eurotrucku, no ale co to za jazda, jak no muszę tylko pilnować, żeby jechać w miarę środkiem drogi, bo się nic nie dzieje. Wziąłem, zainstalowałem tam najwyżej ocenianego moda na AI z workshopu. I teraz mam takie problemy, teraz go nie było co prawda widać, na tej trasie się nie zdarzył, ale ogólnie miałem coś takiego, że na przykład wymuszali mi pierwszeństwo na skrzyżowaniu. Albo w ogóle ciężarówki zatrzymywały się na środku drogi na awaryjnych, bo jakiś samochód podczas wyprzedzania się z nimi zderzył. I różnego rzeczy historie tego typu, co może uda mi się, jeżeli będziecie... Oj, muszę uważać, żeby tam nie ściąć. Jak będziecie chcieli gameplay, to na pewno jakiś dłuższy gameplay, na przykład jakąś serię sobie zrobimy z tego Eurotrucka, która byłaby, nie wiem jeszcze dokładnie na czym. Może na Oculusie, może na tym zestawie takim mobile VR, na którym każdy może sobie w domu zagrać. To jeszcze zobaczę. Dobra. Spróbuję ciutkę mniej więcej zaparkować, ale na tej kierownicy jest strasznie niewygodnie, ze względu na ograniczone możliwości kręcenia. O, i widzicie, właśnie to jest takie wygodna sprawa, że mogę sobie spojrzeć tu na lusterko, tam na lusterko, na te lusterko przednie. O, widzicie, mogę się na parę centymetrów zatrzymać, jeszcze podjechać i tak perfekcyjnie wręcz, dobra. O, mogę się tak bardzo fajnie wychylić, spojrzeć, jak sobie skręcam koła, chociaż nie powinienem patrzeć. Dobra, sobie jakoś tak trochę skręcimy. Przerzucę na wsteczny i spuszczę ręczny. I możemy cofać powolutku. No, jak zwykle będzie krzywo. Dobra, zrobię jeszcze jedno podejście i powiem w międzyczasie o jeszcze tym, jak gra obciąża. Na mojej karcie graficznej byłem w stanie, bez modów oczywiście, bez problemu jakiegokolwiek, powyżej 60 klatek, grać na ustawieniach ultra. Po podpięciu Oculusa musiałem zejść do ustawień pomiędzy niskimi a low. I to troszeczkę boli mnie w oczy.
A tu się mieszczę, dobra. Bo wiem, jak ta gra potrafi ładnie wyglądać nawet bez modów. A co dopiero na modach, którzy ludzie stworzą. Na pewno, ale to jest standardowa kwestia przy VR-ze, właśnie przy tym prawdziwym trybie 3D, gdzie mamy generowane dwa obrazy przez grę. Dobra, to będzie moje ostatnie podejście. No i już właśnie w tym momencie skopałem chyba. O, widzicie właśnie. I tak te osie ciutkę są oszukane. O! Pasuje? Dobra. Zaciągnę sobie ręczny, żeby mi ciężarówka nie ruszyła. I wyłączę ten pikający wsteczny. No i ogólnie pokażę wam, że ten tracking pozycyjny z Oculusa pozwoli mi nawet wstać, wysiąść. I to jest i tak takie dziwne uczucie, bo nie zmienia mi się wysokość, co prawda wyżej. Ale jak widzicie, wysiadłem sobie, oglądam co i jak. Ciekawe, czy mogę podejść do przodu ciężarówki. Postaram się nie uderzyć w mój stolik. Tak, teraz jak widzicie na nagraniu patrzę sobie na moją ciężaróweczkę od środka. A teraz... O, przed chwilą zdawało mi się, że widziałem kierowcę. Tylko nie wiem, w którym momencie. No dobra, jak widzicie, coś ciekawego. Taka ciekawostka. Teraz muszę jakoś wrócić na moje miejsce. O, dobra, wsiadamy. Jeżeli chodzi o fotel, to jest zwykły fotel samochodowy z jakiejś tam audicy, postawiony na nogach. Jak ktoś by chciał, to mogę wstawić jakieś dokładniejsze zdjęcia na forum. No i dobra, odpinamy naczepę. I w sumie to by było wszystko z tego gameplaya takiego pokazującego, jak gra się na Oculusie. Dlaczego granie ma sens akurat na Oculusie, a dlaczego jest to mniej wygodne bez Oculusa czy samego VR. Pewnie mam taką fajną kreseczkę na czole, to założę z powrotem tego Oculusa. No i co mogę więcej powiedzieć? Piszcie w komentarzach, tak jak mówiłem, czy chcecie zobaczyć, jak skonfigurować grę, bo trzeba zarówno wyłączyć parę opcji w ustawieniach gry, żeby się przyjemniej jeździło właśnie tą fizykę kamery. Trzeba pobrać odpowiednią wersję na Steamie i parę innych rzeczy pozmieniać. No i tak jak jeszcze raz powtórzę, piszcie w komentarzach, co sądzicie o samym filmie też, o gameplayu. Czy chcecie gameplay, czy chcecie setup, jaki setup chcecie. No i czy film się spodobał. Nie będę wspominał o lajkowaniu. I pamiętajcie, żeby zalajkować fanpage VRVisio, bo to dzięki ich uprzejmości mogłem wam nagrać ten film i przejechać się na Oculusie w Eurotrucku. Tymczasem dziękuję wszystkim serdecznie za obejrzenie. Do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa.